Uroczystości z okazji Dnia Jakuba rozpoczęły się już w piątek przemarszem uczniów Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer cztery w Wejherowie. W ramach parady ulicami miasta w barwnym korowodzie mogliśmy zobaczyć też przejazd starych samochodów i motocykli oraz kółka młodych cyklistów. Punktem kulminacyjnym była inscenizowana legenda o założeniu miasta. Na placu Wejhera rozdano też nagrody uczniom za postawy prospołeczne. W sobotę o godzinie dziewiętnastej na rynku odbyła się uroczystość intronizacji Króla Bractwa Kurkowego oraz pokaz salw armatnich. Gwiazdą wieczoru był zespół Varius Manx. Ponadto odbył się pokaz laserowy z muzyką elektroniczną. Przewodniczący Rady Miasta Leszek Glaza wręczył statuetkę Jakuba Wejhera, którą otrzymał Brunon Gajewski. Natomiast prezydent Krzysztof Hildebrandt wręczył nagrody prezydenta miasta Wejherowa za osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej, upowszechniania ochrony kultury. Otrzymali je Elżbieta Chylak, Wojciech Kaczkowski, Wanda Kantecka, Mateusz Woźniak, Jan Plata-Przechlewski, Krzysztof Rutkowski, Sebastian Niewola, Gabriela Nagiel-Starczyńska, Remigiusz Sałata, Robert Wicon, Michał Greszta oraz Michał Ciesielski. Wszystkim serdecznie gratulujemy.